Ja zawsze mówię moim pacjentom, że jeżeli pojawił się objaw bez wyraźnej przyczyny, to to pokazuje, że organizm sobie nie radzi z codziennymi obciążeniami. Że jeżeli nie było widocznego bodźca lub ten bodziec był mały, no bo tak jak mówiliśmy, umówmy się, że jak ktoś się schylił po długopis, coś mu się stało, to tak to nie powinno wyglądać.
Mm.
Jakby to nie powinien być bodziec wywołujący silną reakcję bólową.
Tak.
Tak? To jakby nie kopnął go koń w plecy, tylko się po prostu schylił. W związku z czym to pokazuje, że ten organizm był na granicy i to pokazuje, że ten organizm, tak jak powiedziałem, nie radzi sobie z codziennymi obciążeniami. Więc trzeba się zastanowić realnie, na jakich poziomach jesteśmy w stanie ten organizm odciążyć. Wtedy możemy zacząć rozmawiać na temat odżywiania, aktywności, jakby tego, jak ta aktywność w ciągu dnia wygląda, ile realnie jest siedzenia i jak to siedzenie wygląda, jak często realnie jesteśmy w stanie prowadzić przerwy w tym, w tym siedzeniu, co możemy zrobić na poziomie diety, co możemy zrobić na poziomie snu, na który ogromna ilość czynników ma wpływ na to, czy śpimy. Poza tym jest taka tak zwana triada snu, czyli długość tego snu, ile śpimy w ciągu doby, bo my śpimy w takich cyklach około dziewięćdziesięciominutowych, bo sen idzie taką sinusoidą, gdzie wchodzimy w, z płytkich w głębokie i z powrotem na płytkie fazy snu. I zdecydowana większość ludzi dobrze funkcjonuje w pięciu cyklach na dobę, czyli śpią około siedem i pół godziny i to jest jakby dobra ilość snu. Są osoby, które potrzebują sześciu cykli, czyli około dziewięciu godzin. Bardzo mało jest osób, które potrzebują więcej. Są takie osoby, ale jest ich mało albo bardzo mało. Są osoby, które dobrze funkcjonują w czterech cyklach, przed około sześciu godzin. Ja tak mam, że te tam około sześć godzin to jest dla mnie ok.
Mhm.
Natomiast bardzo mało osób znowu funkcjonuje dobrze poniżej czterech cykli. Sporo osób uważa, że tak jest, że tak może, natomiast w praktyce naprawdę ekstremalnie mało osób dobrze funkcjonuje śpiąc mniej niż sześć godzin na dobę.
Mhm. Ale tylko gromadzi w sobie ten stres. Mhm.
To jest jakby jedna składowa tej triady snu. Druga składowa to jest pora snu, czyli czy śpimy o dobrej dla siebie porze doby, bo są osoby, które są tak zwanymi słowikami, czyli chodzą spać wcześniej i wstają wcześniej i wtedy jest im lepiej.
Mhm.
E, są tak zwane sowy, które chodzą spać późno i wstają później i wtedy czują się lepiej. I są osoby, które są mniej więcej po środku. I jeżeli jesteśmy w stanie u siebie za-, zaobserwować taką e, zależność, kiedy jest nam lepiej, a kiedy gorzej spać, to generalnie bardzo trudno jest to zmienić. To są prawdopodobnie jakieś bardzo pierwotne, zakodowane w nas rzeczy i bardzo trudno jest się przestawić.
A jeżeli są osoby, bo są takie osoby, które... Yy, ja, ja, ja bardzo nie lubię tych te-, teorii słów i, i słowików, bo mi się wydaje, że Że ten, ten rytm, pod którym jest ciemno, śpię, jest jasno, wstaję, jest bardzo ogólnoludzki, bo takim jesteśmy gatunkiem jako, jako, jako zwierzak.
Mhm.
W związku z tym trudno mi uwierzyć w osoby, które chodzą spać po trzeciej w nocy, wstają około dwunastej i świetnie się czują.
No nie, to jest, ale to już, nie, nie, ale to już jest ekstremum. To ja myślę, że te przesunięcia są nie, nie aż tak ekstremalne.
Aha, czyli mówimy tutaj, mówimy tutaj, że Słowik pójdzie spać o dwudziestej pierwszej, a sowa pójdzie o dwudziestej trzeciej.
Natomiast mhm.
To jest, to są te granice, a nie, że trzecia w nocy i wstaje o pierwszej, bo wtedy się najlepiej czuje, jak wstaje o pierwszej.
Na przykład, tak, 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 tak. No nie, to jest y, <laughs> chyba zaburzenie już.
Mhm.
To jest, ta, ta teoria jest też tłumaczona tak, że e, w czasach pierwotnych taki rozkład tego spania, że były osoby, które zasypiały trochę wcześniej, budziły się wcześniej, były osoby, które chodziły spać trochę później i wstawały trochę później, powodował, że przez większą że przez zdecydowanie większą część doby był ktoś, kto bez problemu mógł czuwać, pilnować, tak?
Dobrze, to, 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 taką granicę, tak. Mhm, tak. Mhm.
Jakby stać na straży. Ja tylko bym chciał jeszcze powiedzieć, że jest trzeci element tej triady, bo to jest, bo jest jakby długość, czas w ciągu doby i jakość tego snu, a jakość jest dyktowana przez ekspozycję na słońce, aktywność i odżywianie.
Tu, tak. Trze- tak, właśnie, triada, tak, dlatego na razie było duo.
Bo mówiłem, że te elementy się zaplatają ze sobą. Jak się najesz przed snem i w czasie kładziesz się do łóżka zaraz po obfitym posiłku, to niestety pierwsze co najmniej dwa cykle masz zaburzone, bo twój organizm zamiast spać i regenerować, trawi.
Mhm. Trawi. Czyli ten nasz pacjent z długopisem, on to wszystko będzie musiał przeanalizować.
Tak, no ja zwykle wchodzę w taką rozmowę z pacjentami jakby i, i dopytuję, jak to u nich mniej więcej wygląda i zastanawiamy się, gdzie jesteśmy w stanie wprowadzić jakąś zmianę.
Mhm. Czyli podkreślmy to jeszcze raz, to nie jest tak, że przyjdę, tu boli, bo się schyliłem, osteopata przyjdzie, dotknie i wychodzę i widzimy się za pół roku, kiedy znowu się schylę po długopis.
Znaczy, jeśli chcesz, to okej.
Mhm.
Tylko jakby ja staram się zawsze wytłumaczyć pacjentowi, jeśli pojawił się taki problem, to on się nie pojawił znikąd, to nam pokazuje, że organizm przestaje sobie radzić i oczywiście możemy zrobić tak, że załóżmy, że Ci pomogłem, tak?
Mhm.
Załóżmy, że to była jedna z tych spektakularnych terapii, kiedy przyszedł pacjent z bólem, ja mu robię zabieg i on wstaje, czuje się dużo lepiej, jest wszystko ekstra. Natomiast ja zawsze tłumaczę ludziom, że jeżeli coś takiego się wydarzyło i niczego nie zmienią w swoim codziennym funkcjonowaniu, to prędzej czy później to się zdarzy znowu i tendencja będzie taka, że jeżeli to się będzie dziać, będzie to się wydarzało coraz częściej, te epizody będą coraz silniejsze i coraz trudniej będą się poddawać leczeniu.
Czy ten cykl terapii będzie, będzie też wydłużony, tak? Trzeba będzie tą terapię dłużej.
Będzie wydłużony i będzie trudniejszy. To jest tak, jak zawsze przywołuję przykład mojego znajomego kucharza, który raz na jakiś czas przychodził do mnie złamany w pół i właśnie on był bardzo podatny na terapię. On wstawał, czuł się prawie dobrze po wst- bezpośrednio po wstaniu i nie było potrzeby robienia drugiej wizyty nigdy, bo on się czuł dobrze. Ja mu jakby ciągle mu mówiłem, słuchaj, jakby to się skończy, nie? Przyjdzie ten moment, kiedy przyjdziesz złamany i nie wstaniesz czując się dużo lepiej ze stołu i będzie nam potrzebne więcej terapii i będziesz wyjęty z pracy, jakby musisz coś zmienić.
Mhm.
No i on mi nie wierzył i w końcu przyszedł ten moment, kiedy przyszedł złamany w pół, ja zrobiłem terapię, on wstał i mówi, ej, ale mi nie jest lepiej. Ja mówię, no bo właśnie przyszedł ten moment, o którym ci mówię od czterech lat, nie? Że, że to się skończy, że ten potencjał organizmu do tego, żeby szybko zregenerować i bardzo dobrze odpowiedzieć na terapię, się w końcu skończy.
No.
No bo ten potencjał się wyczerpuje jakby.
No tak, tak, tak. Yy, zahaczmy jeszcze o to, jak się trzeba przygotować do wizyty w sensie takim fizycznym, co, co trzeba mieć na sobie?
Wygodne ubranie najlepiej.
Wygodne jakieś bawełniane, czyli nieobciskujące, tak? Czy, czy, czy jak?
Tu też znowu jakby u różne osoby mają różne podejście. E, jakby ja widzę wartość na przykład diagnostyczną w tym, żeby obejrzeć ciało pacjenta.
Czyli trzeba się rozebrać, tak?
E, natomiast u mnie jakby nie trzeba się rozbierać, a na pewno nie w, jakby w standardzie.
A, czy nie?
Czyli takim, że nie, ja nie prowadzę wizyty w ten sposób, że mówię dzień dobry, proszę się rozebrać, tylko jeśli widzę wskazania do tego, żeby obejrzeć pacjenta lub jeśli widzę, że mam pacjenta, który nie ma z tym problemu, to jest inaczej.
Proszę się rozebrać. Mhm. Mhm.
Natomiast e, zawsze przywołuję sobie też e, obraz doktora Stilla, który żył tam w dziewiętnastym wieku w Stanach Zjednoczonych, gdzie no, klimat społeczny był taki, że jego i tak wykluczyli, z, on był bardzo religijną osobą, został wykluczony ze swojej społeczności, ponieważ leczył rękami, a wiadomo, to jest zarezerwowane dla Jezusa.
Mm, tak. Nikt się nie rozbierał, tak? A, no właśnie.
To był problem, więc jakby on jeszcze kazał się rozbierać swoim pacjentkom, no to to by się skończyło prawdopodobnie na stosie.
Mm. No tak, tak, tak. No, to mimo wszystko tak.
I zawsze przywołuję obraz, jakby jest takie zdjęcie doktora Stilla, który siedzi przy stole, na którym leży pacjentka, ubrana w tą taką dziewiętnastowieczną suknię z taką stójką zapięta pod szyję i z kloszem. Rozbieram na pewno do badania dzieci, no bo jeżeli oglądam postawę ciała, a u dorosłych ta postawa ciała nie jest dla mnie aż tak istotna, do tego dojdziemy w, jakby w kolejnych rozdziałach, natomiast u dziecka, no jeżeli mamy pracować z postawą ciała, no to ja muszę to ciało obejrzeć, nie?
Mhm. Mhm. Mhm, oczywiście.
Więc, więc dziecko jakby standardowo jest rozbierane, a dorośli nie zawsze.
W, czyli w gabinecie osteopaty możemy spodziewać się tego, że pracuje, pracuje rękami, jak wspomnieliśmy wcześniej, czy nie ma, nie ma dodatkowych narzędzi, ale stół jest taki jak stół do masażu, tak? Czy nie ma?
Tak, tak, tak.
Mhm, bo zobacz, czasami pacjenta trzeba, trzeba położyć, tak? Na przykład czegoś tam go u-
No nie, no generalnie pracujemy na leżąco.
Mhm. A czy to boli?
Najczęściej.
Czy taka terapia boli? Czy trzeba się przygotować na to, że to może zaboleć?
Ja staram się prowadzić terapię całkowicie bezboleśnie. Może się zdarzyć tak, że jak dotknę jakiegoś bardzo napiętego miejsca, to ono zaboli pod wpływem dotyku.
Mhm.
Natomiast generalnie staram się prowadzić terapię bezboleśnie, jeśli jest to możliwe. I znowu ja zawsze przywołuję słowa doktora Stilla, że jeśli terapia jest bolesna, to świadczy to o braku umiejętności terapeuty. Dlatego ja, jeżeli coś robię z pacjentem i to mu sprawia ból, to pierwsze co robię, to zastanawiam się, jak mogę to zrobić inaczej, żeby to nie bolało. Nie?
To też...
Wiadomo, że jak przychodzi pacjent, czasem przychodzą pacjenci w bardzo ostrym stanie, z bardzo silnym bólem i tam właściwie nie da się nic zrobić, co nie wywołałoby jakiejś reakcji organizmu.
Mhm.
Natomiast no wtedy robimy takie minimum z minimum. W sensie ja robię. I to jest zwykle najlepsze. Czasem u takich pacjentów mniej znaczy więcej po prostu.
No tak, czyli tutaj nie mamy, że musi, boli, boli, bo musi boleć.
Tak, natomiast jakby są takie koncepcje pracy, które są bardzo bolesne, one po prostu do mnie nie przemawiają.
Mhm.
Ja też uważam, że jeżeli zrobimy dwa kroki w tył i popatrzymy na szerszy obrazek, zastanowimy się nad tym, że wiele z naszych problemów wynika z tego, że jesteśmy przebodźcowani, że układ nerwowy jest nadaktywny, jest przeładowany, to wprowadzanie koniec końców negatywnego, stresującego bodźca w postaci bolesnej terapii, oczywiście te terapie są skuteczne tu i teraz.
Mhm.
Oczywiście, że możemy pacjenta taką terapią wyciągnąć z jego problemu, natomiast dla mnie jest bardzo dyskusyjne, czy patrząc długofalowo my wprowadziliśmy jakby dobrą zmianę. Myślę, że to samo można zrobić po prostu bezboleśnie, a długofalowo lepiej wpłynąć na organizm.
Którego bo- Aha. Pojawia mi się pytanie, czy jak takiego pacjenta boli, to on przed wizytą u osteopaty może wziąć lek przeciwbólowy, czy lepiej, żeby go nie brał?
Bezpośrednio przed wizytą pewnie lepiej, żeby nie brał, żebyśmy byli w stanie ocenić stan faktyczny.
Mhm.
Natomiast ja też nie jestem osobą, która powie pacjentom, że nie wiem, że farmakologia jest zła, że leków nie należy brać, bo leki należy brać wtedy, kiedy one są potrzebne.
Mhm, tak.
Wszystko po prostu trzeba jakby dobrze umiejscowić. Jeżeli jestem w sytuacji, w której mnie boli, a muszę funkcjonować, no to muszę funkcjonować. Czasem są takie sytuacje w życiu.
Mhm, tak.
To jest trochę tak jak yy, praca ze sportowcami wyczynowymi. Tam jakby nie rozmawiamy na temat zdrowia. Tam rozmawiamy na temat tego, czy jestem w stanie wystartować. Jak mam kontuzję krótko przed startem, to nie rozmawiamy na temat jakby super prawidłowego procesu gojenia i rehabilitacji po tej kontuzji, tylko rozmawiamy na ten temat, czy za trzy dni jestem w stanie stanąć na bieżni.
Mhm. No tak, tak, tak.
Bez względu na to, jakie to będzie miało długofalowe konsekwencje czasem, nie?
Mhm. No jasne.
Czyli podejmuję ryzyko. Jestem sportowcem, podejmuję pewne ryzyko. I to samo jest tutaj. No jeżeli pracuję z, z biznesmenem, który ma ultra ważne spotkanie, a ma totalny ból głowy, który jakby nie pozwala mu myśleć, ale to jest dla niego ultra ważne spotkanie i jakaś bardzo duża transakcja od tego zależy, no to on podejmuje też swoje ryzyko, nie?
Mhm.
Wygasza ból lekami i idzie na spotkanie, a potem zajmuje się tym problemem, bo jest to dla niego jakby gra warta świeczki, powiedzmy, nie?
Tak. Mhm. A czy są przeciwwskazania dotyczącej wizyty? Czy typu na przykład, nie wiem, kobieta podczas menstruacji może przyjść na wizytę, czy lepiej nie? Czy jest jakiś wybrany, bo kobiety to takie inne trochę stworzenia, bardziej skomplikowane.
<laughs> Jest dużo przeciwwskazań względnych.
Y,
Na przykład menstruacja, możemy powiedzieć, że jest przeciwwskazaniem względnym. Jak pacjentki mnie pytają, czy mogą przyjść w czasie menstruacji, nie widzę z tym problemu, ale pacjentka musi być świadoma, że krwawienie może się nasilić albo silnie nasilić, tak?
Mhm. Aha.
Bo jeżeli ruszymy przepływ, no to po prostu to krwawienie może być silniejsze tego dnia na przykład, nie?
Mhm.
Czasem, czasem zdarza się, że jest bardzo obfite. Więc jeśli pacjentka ma tą świadomość i nie ma z tym problemu, to okej.
Mhm.
I bardzo wiele różnych schorzeń stricte medycznych jest przeciwwskazaniem względnym, typu, nie wiem, osteoporoza, nowotwór, silny stan zapalny, to wszystko mogą być przeciwwskazania względne, natomiast wtedy trzeba rozmawiać o konkretnym przypadku.
Mhm. Rozumiem, że o to, o to pytasz, że pacjent, który, którego widzisz po raz pierwszy, to musi...
Tak, jakby wywiad osteopatyczny jest wywiadem medycznym.
A długo to trochę taki, taki wywiad trwa? Długo się rozmawia z osteopatą?
To zależy, bo zależy, co mi pacjent powie.
Mhm.
Jeżeli w, w wywiadzie pojawia się coś niepokojącego i ja muszę o to dużo dopytać, bo pacjent ma na przykład sporo chorób towarzyszących, które są potencjalnymi przeciwwskazaniami, no to ja muszę o nie dopytać, nie?
Aha.
Jakby co to są za schorzenia, czy one są leczone, czy one są pod kontrolą lekarza, czy one są zaopatrzone farmakologicznie, czy pacjent ma badania, które pokazałyby mi, na jakim etapie jest to schorzenie i tak dalej, i tak dalej, nie?
Mhm. I rozumiem też, że y, warto być z osteopatą szczerym, bo nieszczerość może prowadzić do tego, że pewnych rzeczy się nie da wydedukować.
No, na pewno, bo my, jakby to jest w ogóle spory problem w wywiadzie takim osteopatycznym, dlatego że my często dywagujemy ze znajomymi na temat tego, jak prowadzić ten wywiad, żeby się dowiedzieć tego, co chcemy i jak zadawać pytania, żeby pacjenci czegoś ważnego nie pominęli.
Mhm. Tak.
Ja na przykład, bo ludzie jakby przychodzą z bólem pleców i nie zastanawiają się nad tym, że cukrzyca jakby jest czymś dla mnie istotnym.
Mhm.
Albo to, że co może być, nie wiem, dla kogoś trochę wstydliwe, że ktoś cierpi na chroniczne zaparcia, jakby bezpośrednio łączy się z jego problemem z lędźwiami.
Mhm.
I to jest często tak, że ja zwykle moim takim standardowym pytaniem jest, czy ma pan, pani jakiekolwiek inne problemy ze zdrowiem? I często w odpowiedzi pada, no jeszcze czasem mnie pobolewa kolano. Ja mówię, okej, ale jakiekolwiek inne, niekoniecznie związane z układem ruchu, tak?
Mhm.
Czy...
Mhm, tak.
I wtedy na przykład pacjent mówi, no tam, wie pan, no to mam nadciśnienie, ale to w moim wieku normalne, w żadnym wieku to nie jest normalne. Albo właśnie mam cukrzycę, ale w moim wieku to normalne yy, i tak dalej. Natomiast no to nie są normalne rzeczy i ja wtedy chciałbym wiedzieć, tak? Jakby jakie to jest nadciśnienie, czy ono jest pod kontrolą lekarza, czy przyjmuje leki, czy ktoś z nim rozmawiał na temat tego, że nadciśnienie można leczyć dietą i ruchem i tak dalej, i tak dalej, nie?
Mhm.
Więc wtedy ten wywiad może się wydłużyć lub nie.
Mhm.
Jasne. A tak ogólnie taka, na taką wizytę ile trzeba sobie za-, za-, zarezerwować czasu?
To też zależy od osteopaty. Ja umawiam pacjentów co pół godziny.
Za pół godziny.
Mhm.
Mhm.
Czasem mi się wydłuża wizyta, natomiast czasem mi się skraca i jakoś to się wyrównuje.
Mhm. A czy podczas pierwszej wizyty jesteś w stanie ułożyć taki plan, tak, plan, nie?
Plan.
Nie da rady.
Nie, dlatego że, znaczy znowu to zależy od przypadku. Generalnie nie, bo ja wychodzę z założenia, że ja po pierwszej terapii chcę pacjenta zobaczyć zwykle po tygodniu lub dwóch i zobaczyć, jak jego ciało reaguje na to, co ja zrobiłem.
Mhm.
I na tej podstawie możemy decydować, co będziemy robić dalej. I teraz są pacjenci, którzy są w procesie terapeutycznym, który ogranicza się do mojej interwencji, tak?
I rozumiem. Mhm. Mhm.
Bo albo nie chcą, albo nie potrzebują innej, więc powiedzmy, że ta moja terapia ogranicza się do moich zabiegów manualnych plus jakiejś formy edukacji pacjenta, która odbywa się w czasie wizyty i pacjent przychodzi na przykład po dwóch tygodniach, mówi, jest taka idealna sytuacja, tak? Pacjent przyszedł z jakimś problemem, e, ja mu zrobiłem pierwszy zabieg, dałem mu jakieś drobne zalecenia typu, nie wiem, proszę zacząć codziennie chodzić na spacery, albo proszę tam, nie wiem, nie jeść mąki. E, I pacjent przychodzi na przykład po dwóch tygodniach i mówi, no jest dużo lepiej, jeszcze coś tam delikatnie czuję, ale właściwie to jest już po problemie. Faktycznie jakby zacząłem chodzić na spacery, jest mi z tym do, ogólnie czuję się lepiej e, i no muszę panu powiedzieć, że jak nie jem ten, tej mąki, to faktycznie czuję się lepiej. Jakby jest, jakby...
Mhm.
Mówię, no to okej, to jakby zostańmy przy tym. Mówię, proszę przyjść jeszcze, nie wiem, za miesiąc kontrolnie albo za dwa tygodnie, żebyśmy do końca ten problem wyciągnęli i właściwie na tym się kończy nasza przygoda. Tak?
I to jest sukces w tym momencie, bo jest pacjent, który, yy, za-, zaczął też pracować sam i można go tam, tak, i można go puścić w świat.
No, to jest taki stan idealny, nie? Jakby na drugim, na drugim końcu spektrum są pacjenci, którzy przychodzą i od razu wiadomo, że będzie dłuższa praca.
Mhm.
Bo na przykład przychodzi ktoś po złamaniu, miał rękę usztywnioną w gipsie i ma przykurcz. Przykurcz to jest coś innego niż napięte mięśnie, bo przykurcz oznacza, że doszło do wewnętrznej przebudowy mięśnia, w związku z czym ten mięsień, żeby uzyskał z powrotem swoją pełną możliwość ruchu, musi się znowu przebudować.
Mhm.
Żeby on się znowu przebudował, to musi być regularnie, systematycznie stymulowany.
A to można robić też samemu w domu, czy to jest coś, czego, czego nie próbujcie w domu? Bo teraz mamy, mamy...
Nie, nie, to jest coś, co można robić w domu, natomiast no, najlepiej, żeby to było po instruktażu.
Mhm. Tak.
Natomiast jeżeli do mnie trafia taki pacjent, no to ja zwykle mówię, to ja zrobię panu dzisiaj pierwszy zabieg, Popracujemy ogólnie ze stanem napięciowym całego ciała, jakby stworzymy przez to lepszy potencjał do tego, żeby ta, powiedzmy, żeby ten, powiedzmy, łokieć odzyskiwał swoją sprawność i żeby lepiej funkcjonował w procesie rehabilitacji.
Mhm.
Jeżeli nie widzę u niego żadnych dużych rzeczy takich dla mnie, które by mi podpowiedziały, że chciałbym go zobaczyć znowu za jakiś czas, to mówię, że proponuję, że przepiszę pana do innego terapeuty i będzie pan chodził do fizjoterapeuty teraz, który będzie panu robił różne zabiegi i zalecał zadania domowe po to, żeby jak najszybciej ten odzyskać pełną ruchomość.
Mhm.
Nie? I to jest pacjent, który ja wiem, że on, i go nastawiam od razu, nie?
Mhm.
Mówię, wie pan, to będzie trwało. Jakby proszę się nastawić na minimum kilka tygodni pracy, regularnej pracy, na przykład raz w tygodniu z terapeutą, plus robienie zadań domowych, żeby to miało realnie sens.
Ale też dajesz zadania domowe, bo tam...
Tak, tak.
Mhm. Y, a jak, jakiego to typu to są zadania? Bardzo trudne?
Nie, to są zwykle proste rzeczy.
Y, bo tam w jednym z odcinków było, mówię na temat, na temat dzieci. Jeżeli dziecko jest wygięte w jedną stronę, to warto, żeby rodzice podchodzili z drugiej strony i w ten sposób gdzieś tam to wspomagali.
No. Tak.
Czyli to są tego typu zadania, nie jakieś tam, że każdy jest w stanie je wykonać?
Ja daję bardzo proste rzeczy.
Mhm.
Ja, jeżeli ja coś zalecam, to daję proste rzeczy. Jeżeli uważam, że jest potrzeba wejścia w jakiś bardziej złożony proces ćwiczeniowy, to odsyłam do człowieka, który się z tym zajmuje u nas.
Mhm. A czy są jakieś ćwiczenia, które działają na ludzi lepiej niż inne? Na, na pewno spacery, bo spacer jest taką naturalną formą ruchu, nie? Tak mi się wydaje.
Czy ogólnie jeśli ktoś nie ma problemu, to im bardziej ogólnousprawniający ruch, tym lepiej. Tak możemy to sobie w najprostszy sposób powiedzieć. Natomiast jeżeli ktoś się zmaga z jakimś problemem i pracuje nad czymś, chce coś wypracować ćwiczeniowo, to moim zdaniem no dobrze, żeby pracował z kimś, kto na bieżąco jakby to ocenia i, yy, i pokazuje mu jak i uczy go ćwiczyć.
Mhm.
Tak? Bo jeżeli na przykład yy, moja Justyna pracuje z kobietami po ciąży, które mają na przykład jakiś określony problem z niestabilnością tułowia, to większość ćwiczeń, które są na przykład na YouTubie pokazywane jako ćwiczenia po ciąży, można zrobić dobrze i można zro- w sensie tak, żeby faktycznie zaadresować te mięśnie, które chcemy, natomiast trzeba to zrobić bardzo świadomie, bo bardzo łatwo jest zgubić to napięcie i ćwiczenie wygląda bardzo podobnie, natomiast te mięśnie, które chcieliśmy, żeby pracowały, nie pracują.
Mhm. Mhm. Tak.
W związku z czym trzeba się nauczyć i ciężko jest to zrobić samemu, szczególnie jeśli nie ma się w tym doświadczenia, bo co innego jest, jeżeli ktoś od lat jest bardzo aktywny, ćwiczy, jest byłym sportowcem, czy jest, jest nie wiem, jest po A W F-ie, jest fizjoterapeutą i jakby rozumie to ciało i wie, jaka jest faktycznie idea tego ćwiczenia, a inaczej jest kimś, kto nie ma takiego, yy, takiego tła i po prostu nie wie, tak?
Mhm.
I wtedy jakby jest potrzebny ktoś, kto stoi z boku i mówi, słuchaj, tu napnij i zobacz, zgubiłaś to.
Mhm.
Tak? I wtedy można się nauczyć robić to, jakby rozumieć to ćwiczenie i dopiero wtedy można je robić bezpiecznie w domu.
Ja się zdziwiłam jakiś czas temu, że można y, źle biegać. Jak się zaczyna biegać, to dobrze by było zwrócić się do kogoś, kto jest specjalistą, żeby nas biegać nauczył. Bo biegając źle można sobie zrobić więcej krzywdy niż, yy, niż pożytku, nie?
No na pewno można. Można.
Więc wszystko, wszystko można zrobić źle. <laughs> A, tak.
Chciałbym na chwilę wrócić do przeciwwskazań, bo są te przeciwwskazania względne, które po prostu trzeba omówić z pacjentem, a one nas prowadzą w pewnym sensie do przeciwwskazań bezwzględnych, bo dla mnie są dwa najważniejsze przeciwwskazania bezwzględne.
Tak, jasne. Mhm. I a.
To jest takie, że pacjent nie chce.
O, no jasne.
To jest pierwsze, jakby nie chce terapii albo nie chce, żeby mu coś konkretnego robić. Tak? To jest też kwestia rozbierania się.
Mhm.
Jak pacjent nie chce się rozebrać, no to ja go nie będę zmuszał, to po pierwsze. Po drugie, są pacjenci, którzy mają obawę. Najczęściej się zdarza, że pacjent ma obawę przed tak zwanym nastawianiem kręgosłupa, czyli w czasie wykonywania niektórych technik słychać taki charakterystyczny dźwięk i są osoby, które się tego boją, które tego nie lubią i uważam, że to jest przeciwwskazanie do tego, żeby u nich robić tego typu techniki, bo sam jakby stres, który może się pojawić w wyniku tego, że to się zadziało, jakby no znowu gra nie jest warta świeczki.
Mhm. Mhm.
Ja to zawsze mówię moim kursantom, że drugie najważniejsze przeciwwskazanie jest takie, że ja nie chcę.
O, a może być tak, że po prostu, że wchodzi pacjent, to mm, mm, o, nie, nie, nie.
Może być tak. Niekoniecznie, że jest tak, że ja w ogóle z tym pacjentem nie. Chyba nie zdarzyło mi się tak, żebym powiedział, że nie. Przynajmniej nie, nie, nie na pierwszej terapii.
Mhm.
Natomiast jest to przeciwwskazanie do wykonywania znowu niektórych technik. Jeśli ja jakby mam wątpliwości, czy chcę na przykład pacjentowi, kolokwialnie mówiąc, strzelić z kręgosłupa, to po prostu mu nie strzelam. Ja nie zastanawiam się wtedy, czy, czy ta obawa jest uzasadniona, czy nie.
Mhm.
Jeśli mi się pojawiła taka obawa, to ja tego po prostu nie robię.
Mhm.
Jakby gdzieś tam, nie wiem, wierzę w intuicję i zakładam, że jeśli mi się pojawiła, pojawiła myśl, że nie wiem, czy powinienem, to znaczy, że nie powinienem, po prostu.
Mhm, jasne.
Nie? A jeżeli pytasz o pacjentów, z którymi, że powiem, że nie pracuję, to to mi się zdarza ekstremalnie rzadko, aczkolwiek zdarzyło mi się, nie? Że na przykład powiedziałem pacjentce, że, że jeśli nie będzie pod opieką psychologa, z którym ja będę w kontakcie, to ja sobie nie wyobrażam dalszej pracy.
O.
Bo według mnie była tak emocjonalnie rozbita, że ja się czułem niekomfortowo. Że ja miałem wrażenie, że w każdej chwili może się sytuac- zdarzyć sytuacja, w której ona e, poczuje się gorzej, a pamiętajmy, że ból czy złe samopoczucie to jest subiektywne odczucie, w stu procentach subiektywne.
Aha. Mhm.
Więc to jest też tak, że jakby nie można powiedzieć pacjentowi, że pan sobie ból wymyślił, bo każdy ból jest w pewnym sensie wymyślony, to jest subiektywne odczucie.
Tak.